Skutki orzeczenia T S U E na temat kredytów oprocentowanych WIBOR-em, czyli naszych kredytów złotówkowych, przede wszystkim hipotecznych. Przede wszystkim ogromna fala pozwów, które trafią do sądów po ustaleniu, że T S U E faktycznie zakwestionuje nasze oprocentowanie kredytów. Myślę, że tych pozwów będą nie setki, nie tysiące, tylko dziesiątki tysięcy. Co może być skutkiem takiego pozwu? W przypadku starszych kredytów warto rozważyć nawet stwierdzenie nieważności umowy w całości, bo jeśli ten kredyt spłacany już jest od wielu lat, to może się okazać, że cały kapitał tego kredytu i całe oprocentowanie oparte na marży już dawno jest spłacone. Co to oznacza? Możesz wyzwolić się z kredytu, tak jak frankowicze. W przypadku młodszych kredytów usunięcie WIBOR-u z umowy i zostawienie oprocentowania tylko opartego o marżę może spowodować, że rata spadnie o kilkadziesiąt procent, może to być nawet pięćdziesiąt procent, czyli pozostawiasz umowę, spłacasz ją dalej, ale spłacasz ją w dużo, dużo niższej wysokości. Kolejnym skutkiem, który może nastąpić, jest oczywiście zwrot nadpłat, bo jeżeli spłacasz niższą ratę, a spłacałeś wcześniej ratę bardzo wysoką, to masz nadpłatę. Tą nadpłatę możesz odzyskać, ale też możesz ją zaliczyć sobie na poczet spłaconego kredytu, czyli jakby nadpłacić ten kredyt. Kolejna rzecz, jeżeli miałeś kredyt, ten kredyt został wypowiedziany z jakiegokolwiek powodu i sprawa trafiła do egzekucji, jest możliwe podważenie tytułu egzekucyjnego, a co powoduje też umorzenie egzekucji.